Na stacji musimy się zatrzymać, bo nie dojedziemy. Tu zjedź. Do pełna. Chyba jesteśmy na miejscu, szefie. Dobra, wyłącz silnik. Wyłaź na ganek, Carlos. Mam tu czołg, więc nie kombinuj. No wyłaź. Są pewne sprawy do wyrównania. No już, nie każ mi czekać. Ostrzegam cię, że mam krótką cierpliwość i że nie chcesz jej nadwyrężać. Dobra, Carlos. Sam tego chciałeś. Kapralu, ognia!
Uwierz mi, że starałem się załatwić to pokojowo, ale nie chciałeś. Szefie, mała pomyłeczka. Co jest, kapralu? Proszę spojrzeć na mapę. Tu, na skrzyżowaniu skręciliśmy w lewo, a do Carlosa jedzie się w prawo. O, tutaj dokładniej. A my teraz trafiliśmy pod dom burmistrza. Mój błąd, szefie, przepraszam. Cholera. Spadajmy stąd szybko, zanim ktoś nas zauważy.